Siema, dzisiaj na odcinku dwie skrzynki, skrzynia załamania i kilowata, ale zanim to, oczywiście G cztery Skins, strona do otwierania skrzynek ze skinami do C S A. Takiego milspeka możesz mieć za friko, wpisując kod promocyjny Santi siedem lub używając, e, wchodząc z linku, link, z linku z opisu, Santi siedem kodzik, plus pięć procent do każdego depozytu, właśnie tamta skrzynka na start. Wiele trybów jest na G cztery, e, na przykład bitwy, kontrakty, tryb kontrol, e, i wpłata skinami jest bezprowizyjna. Jeśli masz ochotę i jesteś pełnoletni, możesz sobie sprawdzić. E, oczywiście, no tak chociaż jeden ten Paryż, to trzeba byłoby otworzyć. Dobra, trzy. Dobra, trzy. Trzy Paryże, żeby tutaj może zaskoczyć. Zobaczymy. No Paryż, nikt... No okej. Dobra. Te zapychacze nasze na tych openingach to jest ciągle bait. Ciągle jest bejcik, nigdy coś dobrego nie wyleci. Mouse tam jeszcze było na końcu. Panie. Daj mi coś, ok? Proszę, ok? No nie, tu mouse cały czas przelatuje. Już trzeci raz mnie zbejto-, zbejtowało dzisiaj. Dobra, skrzynia załamania, żeby zobaczyć, czy będziemy załamani po tym openingu. Ta po środku. No jakiś ten, digielek, coś, ten teges? Dawaj, no. No dawaj zresztą, w końcu coś daj, proszę. Bizon. Okej. No, lepiej chyba przejść sobie tam na G cztery coś otworzyć. Ta A W P bym ją chciał, mega fajna jest. Ok, weź mi ją daj. Ostatnio dałem kała-, dostałem kałaszka, teraz A W P chcę. Proszę, dawaj. Lecimy dury. Please, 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 please. Tam przeleciało coś czerwonego. Um, no nie jest za ciekawie, nie? Ogółem całe te... Tu tego. Bagno. Jak dotrwałeś do końca odcinka, napisz bagno. Masz rękawice do zgarnięcia ogółem, jak ten, całe te. Tu tego. Gdzie to jest? No kurde. Gdzie to jest? Yy. Te rękawice możesz sobie zgarnąć ogółem. dziesiątego maja losowanie dla losowego subskrybenta. Subskrybuj kanał. W opisie masz link do transmisji. Pozdro. Nie warto był, było to otwierać ogółem całe te. Cześć.